Zadanie piętnaste. Matura dwa tysiące siedemnaście, poziom podstawowy, sierpień. W trójkącie A B C punkt D leży na boku B C, a punkt E leży na boku A C. Odcinek D E jest równoległy do boku A B, tak jak na rysunku, a ponadto A E ma cztery i tyle samo ma D E, a A B ma sześć. Odcinek C E ma długość. My szukamy C E, czyli tutaj naszego czerwonego X tu. Wiemy, że ten duży trójkąt jest podobny do tego małego. Można by było e, tutaj wyznaczyć skalę podobieństwa i w sumie co znajdziemy? Zrobimy mały do dużego, to jest nasza skala, czyli mały do dużego, czyli tutaj będzie odpowiednio cztery szóste, czyli dwie trzecie. I tak samo będziemy mieć dwie trzecie, to jest to samo co mały do dużego, czyli x do cztery plus x. Tak, bo tutaj mamy C E, to jest ten krótszy, czyli nasz x. No i dłuższy odpowiadający jemu w tym dużym to będzie x plus cztery, czyli całość tego. No i mamy tutaj równanie w rameczce do rozwiązania. No to lecimy na krzyż, no to mamy trzy x, to się równa osiem plus dwa x, bo tutaj jest x, o, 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 to jest x, hop, hop, hop. No i rozwiązujemy to, czyli wychodzi na to, że mamy trzy x odjąć dwa x jest równe osiem, czyli w sumie x jest równe osiem. I szukamy, w sumie szukamy naszego x, no to to jest osiem, czyli odpowiedź C.